Jest w tej chwili tak, jak powiedziałem, że ma być i tak jest. I wszyscy to musieli zaakceptować w Europie. Powiedziałem Niemcom, nie będziemy przyjmować od was żadnych migrantów.
Ja się czasami zastanawiam, czy ten facet naprawdę wierzy w to, co mówi, czy też ma do siebie tyle dystansu, że z taką poważną miną sam robi sobie z siebie jaja. Może państwo mi powiedzą, a tymczasem w Warszawie, w nocy, stan stabilny.
Przepraszam, przepraszam. Jak masz na imię? Ale tak naprawdę.
Awekaria.
Ale tak, tak naprawdę, prawdę.
Adrian.
Na szczęście ja się do Warszawy wybierać nie muszę. Za to wybieram się do Krakowa, do pewnego drwala, do drwala Tomasza, prezesa Polskiego Związku Hodowców Pelargonii. Bądźcie czujni, bo już dzisiaj albo jutro wieczorem na kanale YouTube'owym u Tomka ukaże się nasze wspólne nagranie. Myślę, że będzie ciekawie i pewnie zabawnie. Nie przegapcie. Do czorta.